Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Kamery Mio. Nowa jakość nocnych nagrań. Sponsorem programu jest Ceramizer, który regeneruje nie tylko silniki motocykli. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Rebel Horn. Witam w programie Motoślad. W dzisiejszym odcinku wyścigi motocyklowe klasa dwieście pięćdziesiąt, Romety siedemset sześćdziesiąt i siedemset osiemdziesiąt. O najmodniejszych ostatnio Harley'ach opowiada Jacek z Jack Motorcycles. Zgodnie z zapowiedzią spotykamy się kolejny raz z moimi przyjaciółmi, którzy zajmują się propagowaniem wyścigów motocyklowych. Myślę, że możemy zająć się już dzisiaj pierwszymi tymi niskimi klasami, niskimi, ale też bardzo wymagającymi, ponieważ już trzeba mieć jakieś umiejętności, żeby próbować wyścigów. Zacznijmy może od klasy dwieście pięćdziesiąt.
No tak, ostatnio mówiliśmy o licencji, także zakładamy, że licencję już mamy. Teraz wypadałoby to jak zdecydować się na jakiś kierunek. No i jeśli chodzi o mniejsze klasy, no to mamy do wyboru dwieście, klasę dwieście pięćdziesiąt i klasę trzysta. Jedyny po-, jeszcze jest podział na klasę mistrzowską i klasę pucharową.
No jeszcze są dwusuwy.
Dwusuwy są w klasie dwieście pięćdziesiąt, czyli klasa dwieście pięćdziesiąt to są motocykle czterosuwowe do dwieście pięćdziesiąt i dwusuwowe do sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych.
No to przy sto dwudziestej piątce taki dwusuw to potrafi nieźle hasać.
No tak, niejednokrotnie mają dużo więcej mocy niż te większe pojemności.
Dobrze, teraz dostępność sprzętu w tych klasach, o których mówiliśmy, czyli jeden, dwa, pięć, dwieście pięćdziesiąt.
Nie jest to bardzo mocno rozpowszechniony sprzęt, tak jak powiedziałeś, czy to jest sto dwadzieścia pięć czy dwieście pięćdziesiąt, czy też dwusuwy, które są w kategoriach bardzo modne i do tego też wrócimy, jak tutaj zapowiadałeś, czyli nasi sąsiedzi Czechy i Słowacja i tam rzeczywiście się ścigają. E, czy w Pucharze, czy w Mistrzostwach Polski możemy zobaczyć te maszyny, możemy porozmawiać z kierowcami tych maszyn. W większości, jeśli chodzi o dwusuwy, przyjeżdżają to ludzie Czesi i Słowacy i też Niemcy. Natomiast to, o co zapytałeś, czy jest ich dużo? Nie jest dużo, więc te klasy rzeczywiście to jest na sam początek, to jest po to, żeby poczuć też klimat wyścigów, czyli no, przejechanie tych kółek, synchronizowanie się do czerwonego światła, które gaśnie i zaczynamy się ścigać, do tankowania, do wielu, wielu rzeczy technicznych, które trzeba, trzeba po prostu z nimi obcować jakiś czas, żeby być bardziej spokojniejszy, jeśli chodzi o wyższe klasy.
No wiesz, w pewnym sensie jest to taka szkółka, taki przedsionek do dużego ścigania.
Dokładnie tak. To jest przedsionek, tym bardziej, że Nie wiem, mogą wypowiedzieć się osoby, które są już zawodnikami, którzy brylują oczywiście na samym szczycie, ale ci, którzy zaczęli swoją przygodę rok, dwa lata temu czy trzy lata temu, że wierzcie mi, adrenalina na starcie przeogromna i stres, więc lepiej y, zacząć mniejszymi kategoriami, żeby po prostu w to na spokojnie, na miękko wejść.
Wspomniałeś o kaskach homologowanych, o tych wszystkich rzeczach związanych z wyścigami. Powiedz mi, gdzie można znaleźć informacje o parametrach technicznych motocykli, ubiorów dotyczące właśnie tego typu klas?
Na początku sezonu P Z M O T właśnie na swojej stronie prezentuje regulamin wyścigów na nadchodzący sezon. No i tam jest wszystko, co powinniśmy wiedzieć o, o tym, żeby w ogóle się ścigać. Nie? Także są klasy wymienione, są motocykle wymienione, bo każdy motocykl też w zależności od klasy ma inny kolor numeru, żeby szło je jakoś odróżnić. Inna pojemność, inne parametry jednego motocykla w klasie pucharowej, a tego samego w klasie mistrzowskiej mogą się różnić. I to wszystko zawarte jest w regulaminie wyścigów na konkretny sezon.
Bóg dał, internet istnieje, można coś wygrzebać. Natomiast też zależy mi na informacji pod tytułem, czy te początki, te początki w tych klasach są bardzo kosztowne, czy to jest rzeczywiście jeszcze do wytrzymania.
Możemy wystartować właściwie każdym motocyklem. Dopóki spełniamy wszystkie normy bezpieczeństwa, nie musimy go specjalnie tuningować, bo to nie jest wymóg. To robimy tylko dla siebie, żeby poprawić sobie swoje wyniki, ale zwykłym motocyklem zbudowanym budżetowo już można w takich zawodach wystartować, dopóki jest bezpieczny i, i dopuszczony do ścigania.
No dobrze, a jak wygląda sytuacja ubezpieczenia, bo o tym też wspominaliśmy, na już takich profesjonalnych, zorganizowanych wyścigach?
Ubezpieczenia warto porozmawiać, każdy myślę, że ma kontakt z agentem ubezpieczeniowym i dopytać, jak wygląda to na, na, na torze, na którym y, tor, który ma homologację wyścigową, y, czy nie tylko nawet, czyli tory takie typowe kartingowe, treningowe, oni będą dokładnie wiedzieć, więc zapytajcie swojego agenta ubezpieczeniowego i on powie, jak wygląda ta sytuacja. To jest podobna historia, kiedy wyjeżdżamy na narty, snowboard w czasy zimowe i też musimy się ubezpieczyć. Dodatkowo, mimo to, że organizator może to ubezpieczenie grupowe zrobić. Natomiast chciałbym jak jeszcze tutaj się odnieść do tego, co zapytałeś Damiana, jakie to są koszty. Słuchajcie, koszty się zwiększają na pewno z naszym tempem. Szybsze tempo, czarne złoto. Czarne złoto to opony. I wiele innych rzeczy, z tego względu, że szybsze tempo to również kolokwializm gleby. Gleba kosztuje, trzeba to później poskręcać, więc jakby te koszty na pewno optymalnie w tańszych motorkach będą inne po crashu czy, czy, czy eksploatacyjne niż w motorkach, które mają większe pojemności.
No na zakończenie tej pierwszej informacji dotyczącej niskich jeszcze klas, no ale też bardzo emocjonujących, pytanie o pewną kwestię, której, której ja sobie zdaję sprawę, wielu motocyklistów zdaje sobie sprawę z tego, że jak obserwujemy ścigantów jadących na torze, kładą się w zakręty praktycznie na łokieć, Ale oni mają troszeczkę inne opony niż te, które Państwo macie w swoich drogowych motocyklach, zatem powtarzanie tego typu ewolucji na drodze na oponach drogowych, które nie mają takiej przyczepności, jest chyba trochę bardziej ryzykowne.
Nie no, zdecydowanie. Są opon, opony używane na torze są typowo do użytku sportowego i właściwie nie można ich używać na drodze. No i zasadniczą różnicą jest to też, że wytrzymałość tych opon, ale do prawidłowej ich pracy będziemy potrzebowali przede wszystkim kocy grzewczych, które nagrzewają te opony do stu stopni Celsjusza. I to gwarantuje tą przyczepność. No nie do zrobienia na drodze.
No właśnie, e, za chwileczkę spotkamy się, za tydzień pojawi się kolejna informacja o klasach wyższych. E, skończyliśmy praktycznie na dwieście pięćdziesiątkach, zahaczyliśmy lekko o trzysetki. E, za tydzień o klasach wyższych, do których będziemy się starali Państwa przygotować. Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.
Wizyty w Vintage Garage mają to do siebie, że pokazujemy Państwu cały przekrój polskiej motoryzacji, a właściwie motocyklizmu. E, oglądaliśmy już i osy, oglądaliśmy W F M-ki, nawet jedną z W F M-ek odbierał szczęśliwy właściciel, a właściwie właścicielka. Do tego wszystkiego całą historię polskich motorowerów. E, pokazywaliśmy przeróżne sprzęty, komary różnych wersji. E, Pewnie w zanadrzu masz jeszcze dwa bardzo piękne, stare polskie motorowery, ale o tym w kolejnych odcinkach, kiedy już będą ukończone. Natomiast dzisiaj zajmujemy się serią siedemset. To są lata które?
Seria siedemset pojawiła się na początku lat siedemdziesiątych i to była zupełnie nowa seria, zrywała totalnie z tym, co do tej pory mogliśmy oglądać na naszych drogach. Pojawiły się wtedy nowoczesne, jak na owe czasy, koła szesnastocalowe, zupełnie nowa rama, no i na temat tej konstrukcji powstało ileś wariacji. Pierwszy to był Pegas, którego jakiś czas temu mogliśmy oglądać, ten pedałowy automat śliczny. Natomiast później powstał również Romet siedemset sześćdziesiąt i ostatni z tej serii siedemset, siedemset osiemdziesiąt, czyli tak zwany Kadet.
Silniczki Predom Dezamet, kanciaki, e, takie już e, wyglądające na bardziej współczesne, bo to takie owalne, w, w archaizmem nieco trąciły. Natomiast to już są takie sprzęty, które, no, które były nawet eksportowane. O ile się nie mylę, to Kadet siedemset osiemdziesiąt w tej wersji to był eksport chyba na Węgry.
Dokładnie tak. Wersja węgierska posiadała już tabliczkę znamionową, czego nasze polskie sprzęty nie miały. E, również taki luksus w postaci chromowanych błotników. Ty się pytałeś, czy one są na pewno chromowane. Tak, one są chromowane. Wtedy jakość chromu mniej więcej była na takim poziomie, jak widzimy, i to było zupełnie naturalne, że to tak wyglądało.
No wiesz, wyglądało na początku, jak spojrzałem na niego, że to jest polerowane aluminium, ale na aluminium raczej by się nie rzucili, zatem chrom e, lekko mat, mat, matowy. E, słuchaj, Te sprzęty, jakie miały skrzynie biegów?
E, pierwszy ten w wersji Polo, e, która z tą, ta kierownica w ogóle jest bardzo rzadka w tym modelu, bo gdzieś tam źródła podają, że to jest około siedemset sztuk, także taki można powiedzieć rary, ra, rarytas. Natomiast silnik tam jest zero siedemnaście, e, ręczna zmiana biegów, natomiast w Kadecie siedemset osiemdziesiąt to już jest pełna nowoczesność, biegi w nodze.
Ale ile biegów?
No dwa oczywiście, przepisy ograniczały to dosyć mocno, czterdzieści pięć na godzinę i ani deka więcej miało być.
Próbowano montować skrzynie trzybiegowe, ale z tego co wiem, nie były zbyt trwałe.
No tak, tam w Rometach to się tam pojawiło trochę, ale to dosyć mocno użytkownicy na to narzekali. Później mieliśmy te silniki dzięki temu czeskie.
Wiesz co, tak patrzę na te sprzęty, siedzenie takie już powiedziałem wyrafinowane, z takim w Pegazie, z taką podniesioną dupką, piękna rameczka z tyłu, chociaż siedzenie jak widać nie wytrzymało próby czasu.
Tak, nie, to jest Pegas, to jest Pegas, muszę cię popra-, Polo, przepraszam, Polo, teraz ja się pomyliłem, Polo. To miało być nawiązanie do tam gry w tą, właśnie w polo, że tam, nie wiem, nie wiem, nie rozumiem zupełnie tego, no takie były koncepcje. Natomiast mówię, no częściej to, co powiedziałeś, zawsze była jakaś tam unifikacja, coś tam zawsze wymyślili, ale brali to, co mieli na magazynie, czyli tam oświetlenie, lampki, zbiornik paliwa z Komara Sporta, no dużo rzeczy, to co im tam zostawało, to wiadomo, w nowym modelu się musiało znaleźć.
Gra w polo polegała na czymś zupełnie innym, ale podejrzewam, że można by wprowadzić taką grę na motorowerach z laską i potrącanie jakiejś piłeczki, która się turla. Byłoby to bardzo ciekawe dla tych, którzy do tej pory używali do tego celu konia. Przejdźmy teraz do takich dodatków. Widzę, że on jest wypasiony, ma założony narzędziowy taki tobołeczek z tyłu.
Dokładnie, to jest oryginalne jego wyposażenie. No wiadomo, musiałeś gdzieś te klucze tam ze sobą wozić, no musiałeś mieć zawsze klucz do świec, świece, najlepiej kondensator, jakiś kawałek kabelka, może spinkę do łańcucha lub jakieś śrubki, nakrętki, podkładki, kluczyk, dziesiąteczkę, trzynasteczkę. To były takie podstawowe narzędzia, które gdzieś tam musiałeś chować, albo lądowało to w kieszeni, albo w takiej po prostu e, pięknym dodatku, jak, no wygląda jak to rowerowe, po prostu tak na siodełku się to wieszało kiedyś w rowerach, tak, taki.
Nikt nie zna życia, kto nie miał zmostkowanej świecy. Zatem klucz pod, do świec bardzo przydatny przy tych olejach, które wtedy były stosowane i mieszane w słynnym baniaku z taką, z taką wajchą, gdzie można było przemieszać olej z benzyną. A ten olej nie był najlepszy i świece potrafiły mostkować to naprawdę na całego.
No olej był słabej jakości, tam wszyscy lali tego Luxa, nie takiego już, no, nie nadającego się do niczego. Później się pojawił Mixol, który tak naprawdę de facto też robił dużo nagarów, syfów, no i też y, dużo ludzi mnie pyta, jaki olej stosować? Czy stosować olej tak, jak te sprzęty były projektowane, czy stosować Syntetyka. Słuchajcie, nie stosujcie żadnych luksów, żadnych miksoli. To po prostu brudzi silnik, skraca żywotność i nie nadaje się do niczego. To po prostu postawić sobie butelkę na półkę i oglądać, natomiast do jazdy stosować oleje nowoczesne.
Wiesz co, ciekawi mnie jedna rzecz, taka historia takich sprzętów, bo wyglądają na w miarę zadbane, czyli ktoś nie kopał ich, nie robił jakichś złych rzeczy. Jak można jeszcze w Polsce znaleźć takie artefakty?
No mówię, to teraz dosyć modne się zrobiło sprowadzanie sprzętów z Węgier i dosyć duża ilość tych sprzętów teraz się wypływa, szczególnie tych rometów, bo one były tam popularne. No i chyba tego było dużo i teraz ludzie, którzy się trochę zajmują takim handlem, przywożą to i jest to w Polsce rejestrowane. Tam na Węgrzech nie trzeba było mieć dokumentów, więc w Polsce można to zarejestrować, mając samą umowę kupna-sprzedaży, jest to uproszczone.
No, ciekawe, bo wiesz, Węgrzy chyba nie szanują zbytnio tego sprzętu, którego sprzedają, ale też trzeba powiedzieć, że największe ceny osiągają w tej chwili <laughs> chyba motorynki i stare komary.
No dokładnie, to już jest jakieś szaleństwo, zupełnie tego już no, nie rozumiem, nie potrafię tak już przełożyć logicznie, bo za te pieniądze można sobie kupić naprawdę o wiele fajniejszy, lepszy i no, jakikolwiek inny sprzęt, no ale no taka jest moda i ona tutaj chyba dyktuje te ceny. Natomiast mówię, no kadet nie jest jakoś bardzo modny, więc nie jest jakoś bardzo drogi. Co jeszcze mogę fajnego o tych sprzętach powiedzieć, że pojawiła się wersja sto dziesięć z silnikiem od Jawy Babety.
No, babetka, bardzo słynny, taki właściwie skuterek kiedyś z automatycznym sprzęgłem, o ile dobrze pamiętam.
Tak, tam jest jakiś automat, yy, ponoć dwa biegi na jakichś paskach dziwnych, to już, <laughs> to już w ogóle jest jakaś magia. Ja tego nigdy nie miałem, ale jak tylko coś takiego mi w ręce wpadnie, to postaram się pokazać.
Fajnie byłoby rozgrzebać ten silnik i powiedzieć, co tam w środku siedzi. Zatem tak stopniując wartość obecną rynkową tych pojazdów, to motoryna, która jest, nie wiem, jakimś westchnieniem przeszłości, każdy mówi, jeździłem na tym, kiedy pacholęciem byłem. No i potem kolejne ewolucje, które już tracą na, na wartości, choć pewnie za parę lat i one będą też poszukiwane.
Dokładnie, to co tam parę lat temu z tymi ogarami typu dwieście, dwieście pięć, no one były naprawdę po, po parę groszy można było kupić. No w tej chwili no suma tam trzy tysiące to na w miarę kompletny egzemplarz do remontu dopiero starcza. No. Także to cały czas idzie w górę. Na czym to się zatrzyma, nikt tego nie wie.
To była chwila rozmowy z Michałem z Vintage Garage, kopalnią wiedzy na temat polskiej motoryzacji. Dzięki Ci wielkie, że przywraca się do życia, klienci dobijają się, wstawiają coraz to nowe rzeczy, <laughs> motorynki, osy, wszelaki sprzęt, który jeździł po polskich drogach. Dzięki Ci wielkie.
Dziękuję bardzo.
Różne są mody. Kiedyś była moda na ortaliony, kiedyś była moda na wykwintne laseczki, meloniki, czy też cylindry. Jak już jesteśmy przy cylindrach, to moda w Harley'u nastała na...
Na touringi zwane po prostu takimi race baggerami.
No tak, ale wiesz, rejs w przypadku tego motocykla, ja wiem, czyli wyścigowo nie pachnie za bardzo, chociaż powiem ci, jak się przyglądałem setom, jak się przyglądałem wydechowi, to wygląda ambitnie.
No tak, bo to jest taki touring przeznaczony tutaj na ulicę, tak, żeby można było jeździć po naszych drogach, bo generalnie ta moda wyszła z Ameryki, jak to zazwyczaj bywa, gdzie no rzeczywiście wtedy te motocykle wyglądają podobnie <laughs> może do tego, ale konstrukcyjnie no są duże zmiany.
No dobrze, powiedz mi, a jaki tu silnik siedzi?
Tutaj jest akurat fabryczny silnik sto czternaście cali. No oczywiście Harley już doszedł teraz do chyba stu trzydziestu czy stu czterdziestu, sto trzydzieści jeden to już było w zeszłym roku, ale w tym roku już jest prawie sto czterdzieści cali, także idą w górę chłopaki cały czas.
No widzisz, to jest fajna sytuacja, bo w większości firm poza Harley'em Davidsonem jest downsizing. E, motocykle zmniejszają pojemności do czterysta, czterysta pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt, a tutaj po konkrecie w górę. Ale powiedz mi, bo wiesz, ty rozumiesz te zapędy, z czego akurat moda na ten model wynika?
Słuchaj, generalnie touringi zawsze były takimi motocyklami, można powiedzieć, z wyższej półki, bo miały tych bajerów, nagłośnienia. No, od jakiegoś czasu to same nagłośnienie potrafi tam kosztować kilkadziesiąt tysięcy. Wstawiają głośniki dodatkowe, przód, tył. No i komfort jazdy, tak? Dostęp już oprzyrządowania typu zawieszenia Öhlinsa, przód, tył. No, coraz większy zakres tych części na rynku się pojawił i można je modyfikować.
A widziałem chyba kiedyś u ciebie taki motocykl, który jeździł bodajże po Nowym Jorku z potężnym przednim kołem. E, to był jakiś kolos, głośniki w bagażnikach, no po prostu porozkręcany kompletnie. Jakie były dalej losy tego sprzętu? Czy ktoś w Polsce go kupił, czy zmieniłeś koło na nieco mniejsze?
Ktoś go już tam posiada w Polsce, zostawił go w takiej odsłonie jak była, także to jest taki motocykl, jeździć się da, ale no tak, no, ma robić show.
E, to jest na, na zamontowanych mnóstwo rzeczy na tym motocyklu. Jak mówiłem, sety, wydech, e, wszystko to jest fajnie porobione. Czy kwestie malowania to są oryginały, czy to jest też pomysł jakiegoś poprzedniego właściciela?
Malowanie wykonane jest przez nas, tak, tutaj w naszej firmie, także stylizowane też na, na amerykański styl tych racingowych sprzętów.
No i ma to wzięcie.
Wiesz, no motocykl dość uniwersalny, bo tym można zupełnie spokojnie pojeździć po mieście, ale jak ktoś się uprze, można tym polecieć w trasę, jest się jak spakować, jest powiedzmy mała, szybka. Nie wiem, czy z tą kierownicą akurat, bo ja nie jestem fanem tego typu wyciągniętych kierownic do góry, bo kontrola nad kołem jest trochę gorsza, ale co kto lubi, wiesz, kto bogatemu zabroni. Wygląda to naprawdę na dopracowany sprzęt. Czy te wszystkie elementy, które na nim wiszą, czyli wiesz, i manetki, i sety, i wydech, to też wasza robota?
To znaczy tak, są to gotowe elementy, które można zamówić, typu wydech Vanserheisa, tutaj risery, obudowy zegarów Krausa. No, montowaliśmy my to wszystko, ale tak jak wspominałem wcześniej, jest to już dostępne na rynku i, i można to naprawdę konfigurować we wszelaką stronę.
Czy ten motocykl jest motocyklem jakiegoś klienta, czy on czeka na klienta?
On czeka na klienta, także jeśli ktoś ma ochotę, to zapraszamy.
No powiem ci, że pff, smakowicie wygląda i myślę, że ktoś, kto się skusi na ten sprzęt, będzie szczęśliwy. Fajnie zrobiliście te malowania, bo nie ukrywam, że nadałem, ożywiły go, bo on pewnie w tym samym kolorze całkowicie pomalowany byłby smutny, a tu jest trochę metaliku, trochę fajnych, powiedziałbym, naszych narodowych barw. To jest też istotne i pewnie jakiś patriota się skusi na ten sprzęt.
Tak, no chcieliśmy tu troszeczkę polskiego akcentu dodać, a że to pasuje wszystko do siebie razem, to tylko na plus.
Wiesz, no stworzyliście taki sprzęt, który będzie budził zachwyt i zawiść na drodze. Pewnie parę osób będzie się oglądało za tym motocyklem, bo naprawdę robi wrażenie. No dobrze, ja mówię o kierownicy. Czy wy jeździliście na nim, czy ta kierownica w ten sposób wyciągnięta do góry sprawdza się w czasie jazdy po mieście?
Jak najbardziej. Wygląda to może dosyć nietypowo, kuriozalnie, aczkolwiek tutaj naprawdę, jeśli chodzi o komfort jazdy, jest, bo kierownica sama w sobie jest dosyć prosta. Riser tutaj wyciągnął tą kierownicę do góry i, i jest taki efekt takiego właśnie czegoś, co, co, co ma, ma jakby zadanie do takiej jazdy nie turystycznej, a sportowej, ale jak najbardziej turystycznie można tym motocyklem się poruszać.
Wymiana kierownicy, poszerzenie kierownicy, wydłużenie kierownicy to jednocześnie wymiana wszystkich przewodów. Tutaj podejrzewam, poszło trochę roboty w to, żeby wszystko wyglądało jak należy, żeby nie było widać przewodów na zewnątrz, idą w kierownicy w środku.
Tak, staraliśmy się też tu zachować estetykę i, i cała elektryka jest w środku kierownicy. No, wszystko staraliśmy się pochować, tak.
Jacek, no dobrze, to w takim razie dżentelmeni o pieniądzach nie mówią. On jest, jak wiele motocykli zresztą w twoim garażu. Tam jest po prostu kolosalna ilość sprzętów do wyboru, do koloru. Jeżeli ktoś z Państwa będzie zainteresowany modnym ostatnimi czasy motocyklem, to cóż, Jack Motorcycle czeka, Jacek na pewno zamontuje wam kawę, porozmawiacie chwilę na temat ceny i pewnie radośnie wyjedziecie na drogę, a sezon już tuż, tuż, pamiętajcie. Dzięki ci, Jacku.
I dziękuję również.